Tym razem ze mną jest Pani Agnieszka Haligowska, czyli przedstawicielka firmy PROCAM. E, I muszę Państwu powiedzieć, że no, zazwyczaj jak klienci przyjeżdżają do nas na konferencję, no to zajmują oni miejsca widzów. Natomiast w przypadku Pani Agnieszki było nieco inaczej, ponieważ Pani Agnieszka była również prelegentką dzisiejszego dnia. Proszę powiedzieć o swoich wrażeniach. Nie denerwowała się Pani?
Y, Na początku troszeczkę tak, ale z czasem, jak zaczęłam mówić, opowiadać o firmie, o tym, jakie narzędzia wprowadziliśmy, to się trochę rozluźniłam i jakoś to poszło.
To w takim razie ja poproszę o taką małą powtórkę z rozrywki, czyli czy może Pani powiedzieć w skrócie dużym oczywiście, do czego wykorzystują Państwo platformę INTENSE?
Ym, za- W sumie z- głównie wykorzystujemy formularze do przesyłania informacji między różnymi pracownikami. Są to naprawdę przeróżne formularze z różnych działów. E, Korzystamy z obiegu dokumentów, stosujemy też różne raportowania i oczywiście będziemy dalej rozwijać e, o nowe, e, nowe narzędzia.
E, A czy po dzisiejszej konferencji jest w stanie Pani powiedzieć, e, w jakich obszarach mogą Państwo prowadzić rozwój platformy?
E, Na pewno to będzie obszar sztucznej inteligencji, myślę, jak wszyscy, wszyscy tutaj e, zebrani. E, Zastanawiamy się też pewnie w, e, o dalsze aplikacje, jakieś zamówienia na przykład, albo budżety.
No to fantastycznie. E, A czy są jakieś elementy, które ma Pani na myśli, które dobrze by było, żeby w platformie INTENSE w końcu się pojawiły, a jeszcze ich nie ma? Czy może Pani nie przypomina sobie nic takiego?
Nie, na ten moment nie.
Dobrze.
Jakby spełniacie wszystkie nasze potrzeby, więc jak się pojawia coś nowego, od razu reagujecie, więc e, tutaj jesteśmy bardzo zadowoleni.
Czyli współpraca się układa.
Oczywiście, że tak.
Super. Dziękuję bardzo i gratuluję.
Dziękuję bardzo.